Po ostatnim filmie, kiedy grałem sobie w Ameryce Południowej i praktycznie wywaliłem komputer przez okno, stwierdziłem, że pora na coś łagodniejszego. Dlatego dzisiaj weźmiemy sobie Francję i utworzymy Unię Europejską. Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym filmie z Hearts of Iron 4. Tak jak już wspomniałem, dzisiaj bawimy się tym, co mi się lubią najbardziej, czyli Wielką Francją. I to bardzo agresywną Francją, ponieważ ja nie będę się tu bawił w żadne czekanie, aż malarz mi tutaj wypowie wojnę, tylko będę atakował, będę się opierał Niemcom i zrobię to, co Francuzi powinni w historii zrobić, a nie, że będą stosować jakąś politykę ustępstw. Francja pod moimi rządami nie godzi się na to, żeby jakieś Niemcy mi się rozlewały w Europie. Godzę się natomiast na to, że będą rozlewać się Francuzi. I stwierdziłem, że będę chciał sobie stworzyć tą Unię Europejską, ponieważ nigdy jej nie robiłem, a może by to coś ciekawego. I z tego co wiem, musimy iść tutaj w demokrację, ale spokojnie zadziałałem przeciw temu. Włączyłem sobie, że mogę uzasadniać cele wojenne wszystkim państwom, bez konieczności zmiany ideologii, więc będzie ciekawie. Francja swoją drogą to jest bardzo potężny kraj w Hearts of Iron 4, tylko że bot nie umie nim grać. Boty to robią słabą Francję. Wystarczy przebić się, wiecie, koło Paryża i już wjeżdżasz na Paryż i jest po sprawie. I to w sumie boli, bo Francja jest krajem o gigantycznym potencjale, ona ma dużo fabryk, ona ma dużo manpowera, potrafi naprawdę zrobić fajną armię, fajne lotnictwo i tak dalej. Więc ja wam dzisiaj pokażę, jak tu się gra Francją. Remilitaryzacja Nadrenii. Jak wypowiem Niemcom wojnę, to przegram, tak? W sensie nie przebiję się przez Nadrenię. Dobra, wysyłam notę protestacyjną. Najwyżej jak będą o Czechosłowację jechać, to wtedy jej wypowiem wojnę, bo z Nadrenią to jednak bym nie chciał zadzierać, powiem szczerze. Że ta Francja ma tyle dywizji jakichś głupich, jakieś kolonialne dywizje. Weź to wszystko zmień w piechotę. I tyle tak naprawdę. Broni mam mnóstwo braków, ale to spokojnie, zaraz będę sobie budował fabryczki, tylko infrastrukturę wybuduję w kraju. I w międzyczasie, moi drodzy, pozwólcie jeszcze na jedno małe ogłoszenie, mianowicie przypominam o tym, że jeżeli ktoś jest na Discordzie, to jest nowy system weryfikacji, więc weryfikujcie się, moi drodzy, jeśli chcecie, żeby, no jeśli chcecie po prostu widzieć kanały, bo został zmieniony system weryfikacji, no i trzeba się zweryfikować od nowa. Dobra, admirał, znaczy marszałek Tassi Żni będzie moim głównym dowódcą, bo ma genialnego stratega, a głównym dowódcą piechoty zostanie generał Huntziger, niech będzie. Tak, zdecydowanym problemem Francji jest to, że ona rzeczywiście dostaje tak bardzo mało tej siły politycznej. Ale to spokojnie, to wystarczy usunąć chaos w rządzie i zaraz się ten kraj poprawi. A chaos w rządzie usuwa się moment, moment, moment. Gdzieś tutaj. Możemy sobie zrobić nawet małą ententę, myślę. No, czemuż by nie w sumie. W kraju się odbyły wybory i wzrosło poparcie komuchów. Boże, jak ja nienawidzę komuchów. Precz z tą ideologią. Dobrze, polityka zagraniczna zmieniona i teraz tak, możemy iść w grę na zwłokę i pójść w ustępstwa, ale możemy też iść w potwierdzenie zaangażowania na wschodzie. No pewnie, że idę. My się Niemcom oprzemy, tylko zaraz, moment, tutaj jest jeszcze coś takiego jak unieważnienie ugody z jakiegoś miasta, więc bierzemy to. Protesty przerodziły się w zamieszki Aresztować oskarżonych. A waszym zdaniem to w ogóle istnieje szansa, że Unia Europejska się zjednoczy? To ja jestem ciekaw waszego zdania. W ogóle to wpadłem na jeszcze jeden pomysł, że będę waszymi nikami nazywał nazwy okrętów, więc jeśli ktoś z was chciałby mieć nazwane, to dajcie hashtag nick, no i dajcie tam swój nick po prostu i ja wtedy będę nazywał. Taki pomysł mi przyszedł do głowy. Nie ukrywam, że jest to troszeczkę podobne do tego, co robię w CK3 i tak dalej, bo tam też nazywam waszymi nikami postaci, a tutaj będę nazywał statki. No bo nie wiem w sumie co innego. Albo dywizję. O, dywizję mogę też nazywać wasze szablony. Albo ogólnie tutaj się da dywizję nazywać chyba. Albo się dało kiedyś. Tak, tu się da. No to wybierzmy kogoś z komentarzy. Nazwiemy to Dywizja Supernesa na przykład. Jak ktoś z was jest chętny, to dajcie znać. Hiszpania się jak zwykle bijemy, możemy zainterweniować w tej wojnie i w sumie z przyjemnością bym to zrobił. Idziemy w wzmocnienie rządu i potem będziemy mogli wziąć strategię defensywną i usuniemy chaos w rządzie. A w międzyczasie zaczniemy budowę fabryk wojskowych, bo już przyszła na to pora. Oczywiście bierzemy też sobie cichego pracusia, bo Francja ma problem z siłą polityczną, a cichy proces zwiększa ją o 15%. Usuniemy też sobie zagranicznych robotników, będziemy mieli więcej ludności w wieku poborowym. Mówię, Francja ma dużo manpowera, ale co nie zmienia faktu, że zawsze każda liczba się przyda. No i samoloty trzeba robić. Po prostu zbombardujemy Rzeszę. Może nawet bombowce będę robił. Rzadko robię bombowce, ale się przydadzą. Teraz tak, tamto zrobione, to idziemy w rozpoczęcie przezbrajania, po to, żeby jak najszybciej zacząć reformować armię. To jest na Francji niezbędne. I teraz tak, my idziemy w nastawienie agresywne i tutaj idziemy w prawo. To się często wykorzystuje na multiplayerze. Myśliwiec minus 10% i samolot wsparcia minus 10%. To jest mega bonus i pozwoli mi po prostu narobić tyle samolotów. Człowieku, ja będę Berlin bombardował w moment. Turcja chce HT, ja weź spadaj, to jest moja ziemia. Hiszpania mnie poprosiła o pomoc. Nie, nie będę pomagał Hiszpanii, niech sobie sama walczy. I Finlandia szuka ochrony przed radziecką agresją. No, zagwarantowałem jej niepodległość, niech będzie. Grecja bije się z całą osią. No to coś mi się wydaje, że jest po osi. W ogóle ta oś, Boże, ta Grecja poszła w socjalizm, o mój Boże. Katfu na was. Co, a ja to sobie uzasadnię cel wojenny na Belgię za chwilę. Czemuż by nie? Przecież mogę uzasadniać cele. Zrobimy sobie jeszcze w międzyczasie agencję i będziemy szpiegować niemiaszków. Nie będzie tak, że Niemcy będą robić co chcą. I zaczniemy budowę pancerniczków. Pancerniki się przydadzą do rozwalenia floty włoskiej, ja wam mówię. Mamy agenta, no to proszę się tu zadomowić w Stuttgarcie. Proszę już zacząć im tu mówić, że to będzie moje terytorium niedługo. 210 dni na uzasadnienie celu Belgii, no ale warto będzie. Belgia fajny kraj. Oni i tak w Belgii w połowie mówią po francusku, więc mi się ta ziemia przyda. O, robotnicy grożą strajkiem. No ładnie. Teraz mi fabryki będą stały w miejscu przez rok aż. A ja mam podwójne cele, to wiecie, co tu się będzie działo? Błagam, niech te strajki się już skończą. Ja wiem, że dopiero się zaczęły, ale skończcie już, przecież moja gospodarka nie wydoli. Dobra, możemy teraz usunąć chaos w rządzie. A tu widzę, że Turcja dołączyła jeszcze do osi. Kurde, ta oś to jest wielka. I jeszcze mają wojnę z ruskimi. Jakim prawem wy macie wojnę z ruskimi teraz? Dobra, walczcie sobie, nieważne. Amerykanie wypowiedzieli wojnę Meksykowi. Kurde, też bym wypowiedział. Przepraszam bardzo, co? Sojusz angielsko-niemiecki? Ej, dobra, to będzie ciężka wojna. Francja otoczona przez wrogów wszędzie. No dobra, chcecie się bić, to będziemy się bili. Jeszcze Meksyk dołączył do osi. O Boże, ty. Przez to Ameryka ma wojnę, będzie miała wojnę z Niemcami. Dobrze, niech oni sobie wszyscy walczą. Ja nic nie wiem, mnie nic nie dotyczy, ja sobie poradzę. Ruscy mają wojnę z Niemcami. Znaczy Ruscy mają wojnę z Amerykanami, nie z Niemcami. Boże drogi, co tu się wyprawia? A ja, malutka Francja, będę sobie siedział i czekał i zobaczę, co się wydarzy. Szkolimy od razu po 12 dywizji. Wielka francuska armia, jak za Napoleona musi być. W ogóle, czym się różni artyleria zmotoryzowana od zwykłej? Zmotoryzowana jest jakoś lepsza? Nawet Irlandia dołączyła do Kominternu. Rumunia do osi. O, to będą graniczyć z ruskimi teraz. Okej, u mnie najważniejsze jest to, że mogę robić reformę armii i teraz będę w końcu dostawał doktrynę. I o to chodziło. Reforma armii gotowa. Reforma armii gotowa. Teraz bierzemy tylko gościa od lotnictwa i za chwilę produkujemy samoloty. Strajki też się za chwilę skończą, bo już jest 308. Doszło do Anschlussu Austrii, czyli ja już wiem, co oni szykują. Będą najeżdżać Czechosłowację. Ja bym chciał jeszcze Belgię zjeść w tym czasie. Mogę? Pozwolicie mi? Dobrze, ale na wszelki wypadek już się ustawmy tutaj. Pierwsza armia. Druga armia na Włochy to tak z 14 dywizji za mało, ale zaraz coś wymyślimy. 19 dywizji na Włochy powinno wystarczyć. Mogę wypowiedzieć wojnę Belgii, więc to robię. Niemcy wypowiedziały wojnę Czechosłowacji i która dołączyła do Kominternu. Aha, czyli mnie to ominęło, no spoko. Belgia, widzę, nawet troszeczkę się broni, bardzo dobrze, dostanę dzięki temu więcej doświadczenia armii. Po upadku Belgii teraz będziemy szykowali się powoli na Francję. Czyli, Boże, co ja gadam? Na Holandię, Jezus Maria, ja gadam jakieś głupoty dzisiaj, ale jeszcze wyślę te 12 dywizji tutaj. Będziemy się bronić, znaczy będziemy próbowali zająć Afrykę. Powiem wam szczerze, ta Belgia mnie nieźle przeorała. Patrzcie, jakie ja mam braki broni. Tu wygrali falangiści, których można by w sumie rozjechać w tej Hiszpanii. Ale jeszcze wcześniej spróbujemy zjechać Luksemburg. Luksemburg ważne państwo. Będę miał wtedy stabilny front z Niemcami. Te Niemcy sobie nawet z Czechosłowacją nie umieją poradzić. Polska tu walczy? Nie, Polska nie walczy, ale Ruscy walczą. Wreszcie skończyły się te strajki. No to teraz możemy zacząć zabawę, moi drodzy. Uzasadnimy sobie też cel na Hiszpanię, bo widzę, że ona niespecjalnie chce dołączyć do osi. No to jest okazja, żeby ją zająć. Tym bardziej, że Portugalia z nią walczy. Mamy kolejne 6 dywizji, no to je wysyłamy na Korsykę. No i po zabawie, bo Hiszpania dołączyła do osi, to nawet nie ma sensu tu celu uzasadniać. Ale jest sens na Holandię. Mamy cel na Luksemburg, no to załatwmy te najpotężniejsze państwo świata. Tak szybko go zjechałem, że gra nawet nie ogarnęła. Dobra, mamy konferencję po sprawie. Jeszcze Jugosławia do osi. Boże, czy wy widzicie, jaka oś jest potężna? Oby Komintern to przetrwał, bez Kominternu ja sobie nie poradzę. Okej, mamy cel wojenny na Holandię, więc wypowiadam wojnę. Widzę, że ona nigdzie Widzę też, że ona nigdzie nie dołącza, wybornie. O wiele lepiej sobie radzimy, widzę, niż z Belgią. Bo Holandia to na jeden plus. Z Belgią jednak musiałem wypalić dużo jednostek. Mamy to. I mogę anektować całą Hindię Belandę. To nie, to ja z niej wolę marionetkę, dziękuję. I nie stała się marionetką. Stała się niepodległa. No dobra, niech już będzie, trudno. Coś zepsułem po prostu. I teraz tak, doktryna przewagi ogniowej, zdecydowanie bierzemy ją. No i patrzcie, jaki dzięki temu mam piękny front, żeby uderzyć na Niemców. Tylko fajnie by było, jakby oni mi wypowiedzieli wojnę, bo za wojnę ofensywną jest minusowa stabilność.
To tak, nie wiem, myślę, że za 10 minut dopiero ich zaatakuję. Jeszcze trochę dywizji bym doszkolił. Tym bardziej, że tu Hiszpania jest, to na Hiszpanię też trzeba dodatkowego generała. Dziwi mnie to, że ta cała wojna ominęła Polskę, powiem wam szczerze. Polska się w ogóle nie angażuje. Dobrze, idziemy na wojnę, nie ma co zwlekać. 30 dni tylko cel na Niemcy. O nie, tylko zaraz, przecież Wielka Brytania jest w tej wojnie, oni mi Afrykę pozajmują całą. Dobra, trudno, nic na to nie poradzę. Jak Brytania jest z nimi w sojuszu, to ja już wiem, co tu się będzie działo. Od razu zostawiamy sobie tutaj ziomeczka, który będzie pilnował portów. Cel na Niemcy mamy do 28 listopada, więc dokładnie wtedy wypowiem im wojnę. Zbieram jeszcze siłę polityczną, żeby od razu wejść na pełny pobór, bo będzie problem z manpowerem inaczej. Powiem wam tyle, mam nadzieję, że nie skapituluje Związek Radziecki, bo jeśli tak, to będzie po mnie. Dobrze, jak na moje czas na wojnę z Niemcami, jedziemy. Niemcy nie mają tu bardzo jakoś dużo dywizji, więc ja sobie spowolnię prędkość. Muszę ich pokonać ręcznie. Muszę ich rozjechać, zanim przyjdzie tu całą armią. Ręczna bitwa z Niemcami. Może uda się nawet Berlin zdobyć. No spróbujemy w każdym razie. O, i Włochy można zająć. No to zajmuj. A przede wszystkim Sardynię. I tutaj obszar w Afryce, dawaj. Oni tu mają dwa porty? Niestety trzy nawet, no to kurde, problem będzie. Mimo wszystko wchodźcie w te terytoria. Dołączę nawet do frakcji z ZSRR-em, po to, żeby ZSRR, wiecie, nawet jak skapituluje, to żeby ruch oporu tam był, a nie żeby Niemcy mogły go pacyfikować. Od razu prawo poboru na wyższe, to jest najważniejsze, potrzebujemy mnóstwo manpowera. Tutaj biegnij na Stuttgart i okrążaj linię Zygfryda, już. A ty biegnij tutaj i okrążaj, na co czekasz? Biegnij na Hanower, ty na Hamburg, ty no ładnie się wbijamy w te Niemcy. Doktrynka dodatkowa, bo ja doktrynę w ogóle wybadanej nie miałem. Niestety Francja ma taki... No to jest biedny kraj, jeśli chodzi o doktrynę, no tyle powiem. Dobra, tu jesteśmy u granic Szwajcarii. Tu się wbijamy do Bawarii. Biegiem, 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 szybciutko. Ta armia z Sardynii, to ją od razu kierujemy do Niemiec. Im więcej dywizji w Niemczech, tym lepiej. Patrzcie, to są puste kratki, a oni się w ogóle nie będą przebijali. A to chodzi o to, żeby robić takie duże wyłomy i ich okrążać. No, ja was mam uczyć, jak się toczy wojny Francuzi. Patrzcie w ogóle, z iloma ja mam krajami wojnę. Taka, powiedzmy, wojny napoleońskie w XX wieku się zrobiły. Że tutaj w Szlezwiku i Holsztynie zaraz opanujemy obszar. No wbijaj się, a nie. To jest właśnie, powiem wam coś. Jak alianci zdobywali Rzeszę po inwazji na Normandię, to też właśnie tak marnowali głupio czas na robienie ładnego frontu, wiecie, na eliminowanie wybrzuszeń, na zdobywanie, choć poszerzenie chociażby ofensywy, zamiast na Ardeny to na Paryż. Tutaj ta gra działa dokładnie tak samo. Front musi być ładny. Co z tego? Biegnij do przodu, a nie czekasz, żeby front był ładny. Tu chodzi o to, żeby jak najszybciej skapitulować Niemców. Te dywizje, co idą z tyłu, sobie poradzą. Nie musisz tu stać i się wracać. Tu jest okazja trzy niemieckie dywizje okrążyć. I co, i nie dasz rady? Na szczęście dał radę i bardzo dobrze. Wchodzić szerzej, no wchodź tutaj na Rugię, tutaj wchodź na Szczecin. U bram Berlina stoi armia francuska. Szkolmy dodatkowe dywizje, bo tych dywizji będzie pewnie potrzeba sporo.
A tu we Włoszech jak sobie radzicie? Średnio, czyli standardzik. No to, bo zaraz Ruscy skapitulują. Wy widzicie, co tu się dzieje? Ruscy są o krok od kapitulacji, a może uda mi się Rzesza skapitulować przed Ruskimi. A to bym musiał dotrzeć aż do Wiednia pewnie, no to do Wiednia to będzie problem dotrzeć. Stoimy u bram Berlina. Nawet gdyby udało się dojść do granic Wielkopolski, to już byśmy, wiecie, z Polską graniczyli. A Polska nie jest w wojnie, to nam bardzo pomogło. Kurczę, kończy mi się manpower i nie wiem, czy nie trzeba wstrzymać ofensywy. No nie wiem, spróbujemy jeszcze tutaj... Kurde, niepotrzebnie żeś zrobił generale, że poszedłeś bardzo na południe Włoch. Trzeba było tu troszeczkę wyrównać front. Wiecie, ja przed chwilą zjechałem wyrównanie frontów, ale to czasem jednak jest pomocne. Że tu w Hiszpanii jest za dużo dywizji. Dawaj tak z 9 do Włoch wysyłaj wszystko. Tu sobie jak radzisz? Ślicznie sobie radzisz. Prawie żeś dotarł do Egiptu. Berlin odbili, kurde no. Teraz będzie problem z zajmowaniem tych obszarów, co? Bo Niemcy dywizję sprowadzili. Dobra, nie ma sensu. Wstrzymajmy ofensywę, ustabilizujmy się tu na tym froncie i będziemy ręcznie przebijali. A, bo Berlin to dopiero teraz upadł, bo event dostałem, czyli nie zająłem go wcześniej. Dobra, rozumiem. Dobrze, ty generale tu we Włoszech też już nie puszuj. Jest okej, przepuszowałem sporo, teraz tylko to wybronić i ręcznie już tych Niemców dojadę. Powinno być w tej grze coś takiego, że jak na przykład Francja kapituluje Berlin, to upadają Niemcy. Powinni zrobić właśnie, tu powinno być identycznie jak jest z Włochami. We Włoszech, wiecie, wybucha ta wojna domowa i tak dalej. Tu powinno być tak samo. Powinno być coś takiego, że po zajęciu Berlina upadają Niemcy. Tak jak było zresztą historycznie, bo Niemcy po upadku Berlina się po prostu poddały. No to tylko moje zdanie, no dajcie znać, co wy o tym sądzicie, czy tak powinno wyglądać Hearts of Iron. Moim zdaniem tak. Wtedy ten Berlin by po prostu, wiecie, coś znaczył, a nie tak jak teraz. Boże, i tu są puste prowincje, wchodź do tych Włoch. Tak, i ci się już tu zdesantowali. Okej, no brawo generale, odniosłeś wspaniały sukces zajmując tą Libię, ale ja ci jednak z tej Afryki wycofuję. Chyba że nie wiem, spróbuj to wypchnąć. Nie, dobra, już widzę, że tego się nie da zrobić. Uciekaj. Wysyłamy cię tutaj, do tego generała. Biegnij, do Niemiec. Dobrze, tu jakiś kociołek niewielki przy Alpach. Tu na południu Włosi mnie próbują wypchnąć. A, już, force attack. Jakim cudem oni zawarli pokój z ruskimi, jak ja ich miałem we frakcji? Oj, gro, prosisz się, wiesz o co. Ta wojna domowa we Włoszech to kiedy dokładnie wybucha? Ona wybuchnie jak zajmę ten Rzym, czy to innemu państwu musi wybuchnąć? A mi to się coś wydaje, że ja zaraz się z tej Rzeszy będę musiał wycofać. Jak mi jakimś cudem 3 niemieckie dywizje przebija moje 6 i to są 30, to niech mi ktoś wytłumaczy, jak to działa. Te dywizje stąd też oczywiście się nie potrafią wycofać, jasne. A, pokasuję je, bo to bez sensu. Zajmujcie sobie tą Afrykę, Afrykę to ja mam gdzieś. Liczy się tylko Europa. Finlandia chce dołączyć do frakcji, o fajnie. Pomożesz mi jakoś, czy dalej będę sobie sam walczył? Oj, Hiszpania jeszcze wojnę wypowiedziała. Akurat teraz, jak miałem coś mówić, proszę bardzo. Bardzo zły moment sobie wybrała, zwłaszcza że tutaj zrobił się desant aliantów. Znaczy aliantów, no Wielkiej Brytanii po prostu. I oni tu zaraz wylądują, bo te dywizje tańczą makarenę zamiast stanąć w miejscu. Stój, rzesz i broń tych portów. No i zajęli ten port. Boże, Boże.
Niemcy kontynuują ofensywę, ja mogę z nimi nawet pokój zawrzeć, ale ja nie chcę pokoju, ja chcę Unię Europejską. Gorzej, Boże, zapomniałem o tych aliantach tutaj. Będzie problem. Ja wam mówię, będzie problem i to gruby. 7 dywizji wysyłam pod dowództwem de Gaulle'a, może się uda to wypchnąć. I oni to jeszcze Marinesami zrobili, Marinesy, specjalne jednostki. Dobra, ale mamy porty. Damy radę. Alianci stwierdzili, że dobrym pomysłem będzie się zdesantować, a następnie się wycofać. Brawo dla nich. Okej, tutaj desant pokonany. Niemcy jeszcze mnie nie przepuszowały, co jest w sumie lekkim plusem. Oho, i Polska dołączyła do aliantów. Nie no, tego mi jeszcze brakowało. Jeszcze Polski będę bronił. Jakby mi nie dość, że ciągle tu muszę bronić jakichś głupich desantów brytyjskich, które nie wiem skąd oni mają tu zaopatrzenie. Naprawdę nie mam pojęcia. Serio? Jeszcze na Normandię desant? Dobrze. Nie, ja nie zwlekam. Robię kolejną ofensywę na Niemcy. Jak wygram, to wygram. Nie wygram, to nie wygram. Trudno. Żebyśmy ich chociaż trochę poprzepuszowali, bo naprawdę wstyd. Patrzcie, tutaj się udało wchodzić teoretycznie. Zbliżamy się do Monachium, do Ratyzbony. Biegnij na Wiedeń. Polsko, może ty się wybronisz nawet. Fajnie by było, nie? Silna Polska jest w interesie Francuzów. Nawet Japonia broni tutaj kraju. Nie, Japonię to ja zaraz wypisuję. Dawaj, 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 jest okazja. Ty, ja nie wiem jakim cudem, ale ja ich jakoś przebijam. Ile Rzesza ma do kapitulacji? Moment, ona skapituluje. No i elegancko. Rzesza skapitulowała. Boże, to, że Polska dołączyła do tej wojny, okazało się zbawieniem. Teraz tak, bierzemy całą moją armię i wszystko wysyłamy. I zjedziemy Bałkany teraz wroga. Dawaj, dawaj. Tutaj trzeba wybić Japończyków. Boże, wojna z Japończykami. Kto to w ogóle widział? Ty i Niemcy straciły dywizję we Włoszech. Hiszpania jest pusta, czemu ja tego nie zauważyłem? Puszuj! Brytole co prawda mi chyba flotę zatopiły, ale... Ło, ile ja terytorium dostałem po kapitulacji tej Rzeszy. No to taki ładny kociołek się trafił. Niech to będzie nauczką dla wszystkich, że z Francją to się nie zadziera. Zaraz wejdziemy do Rzymu, jesteśmy już w Budapeszcie. Jeszcze przydałoby się jakoś desantować na Anglię, więc ja robię fabryki w samoloty i jakoś to będzie. Upadek Rzymu, elegancko. No, niestety te wszystkie ziemie zaraz potracę, bo to Japonia pozajmuje, ale niech sobie zajmuje. Z Japonię to ja wywalę z frakcji zaraz z tej transfertulem albo coś, bo ja nie będę się desantował na Japończyków, bez przesady. No, na Brazylię też się nie będę desantował, więc won mi stąd. Jak zwykle w tych głupich Włoszech się musieli zablokować. 600 tysięcy manpowera, no dobra, troszeczkę tego manpowera odzyskałem dzięki garnizonom, ale nie za dużo. Właś tu. O, Rumunia skapitulowała, kolejne państwo, zwycięstwo. Kolejna kampania, w której mam potwierdzenie. Jeżeli rozwalisz Niemcy, rozwalisz wszystko. Boże, kolejny desant. Chorwacja skapitulowała. O, i Włochy skapitulowały. Wybornie. Tu nawet dywizja niemiecka się ostała. Weź to wybij. Ja już chyba nie... O, Jugosławia skapitulowała. Ja już chyba nie muszę szkolić dywizji, więc dziękuję bardzo za wsparcie. Bułgaria też skapitulowała. Jeszcze trzeba Turcję skapitulować, jeśli chcemy konferencję pokojową. No i Wielką Brytanię. Jezu, jaka tu idzie wielka armia. Po 100 dywizji.
Hiszpania zaraz skapituluje. Ja w ogóle mam wojnę z Portugalią, nie wiem za bardzo. A, bo to są dwie Nie, to są Włochy, ty. Myślałem, że to jest Portugalia, a tu Włochy mają terytorium. Nie wiem, co się stało z hiszpańską armią. Możliwe, że tutaj poszli. Do Afryki, bo przecież mi to zajęli. Doktrynka jest maksowana. Czy ja mogę stworzyć już Unię Europejską? Kontroluję wszystkie niemieckie regiony. Którego regionu niemieckiego waszym zdaniem ja nie kontroluję? Nie wiem, z Szwajcarii 500 dni będę uzasadniał cel na pewno. Nie wiem, ale wiem, że Polska wbija się do Turcji bardzo ładnie. A wy się tu wbijacie do Hiszpanii, też bardzo ładnie. Ściągnę też sobie obie floty do Europy, bo będę planował desant na Wielką Brytanię zaraz. No i nawet Gibraltar udało się zająć elegancko. Problem Hiszpanii załatwiony. Ktoś wysadził kanał Sueski, no wiecie co? I widzę, że jak ja nie pójdę do Turcji, to nikt nie pójdzie. Więc sam to sobie załatwię. Polsko, twoim zadaniem będzie zajęcie tych wszystkich terytoriów Rzeszy. Nie wiem, jak to zrobić, kompletnie mnie to nie obchodzi, ale cwaniakowałaś, cwaniakowałaś, to cwaniakuj dalej. 50 dywizji szturmuje Stambuł. Szturmować Stambuł to jedno, ale przebić się przez cieśninę to drugie. Błagam was, przebijcie to, bo oszaleję. Dobra, Polska się tym zajmie. My bierzemy tę dywizję do Europy i zaraz będę robił desant na Anglię. A desantu na Anglię dokona wiadomo kto. Sam generał de Gaulle. Teraz pytanie, czy my w ogóle damy radę tu się desantować. Ty, tak. Płynie desant. Force atak od razu. Dobra, mamy port, czyli Anglia upadnie. Cyk, tutaj armia i wszystko do szturmu. Jej, jaka szkoda, Anglia jak zwykle gdzieś wysłała dywizję. No już po was. Pa, pa. Ja mam w ogóle zero poparcia wojny i zero stabilności. Wielka Brytania skapitulowała. Powiem wam tyle. Nigdy więcej nie gram na Francji na podstawce. To jest tak głupi kraj. Tu nic nie działa na tym kraju. Dywizje chodzą, jakby chciały, a nie mogły. Nie wiem, ten kraj ma jakieś wbudowane nie wiadomo co. Ja Francję kocham, wy o tym doskonale wiecie, ale Francja w Hearts of Iron 4 to jest jakiś żart. Do konferencji pokojowej zostało mi tylko skapitulować Hiszpanię, która nie jest skapitulowana, bo ma tutaj port. Boże, jak mnie denerwują te powiadomienia. Nie no, tragedia dzisiaj jest, jest totalna tragedia. Robimy to tak, ja zjadam po kolei, na początku zjadam całe Niemcy i będę to robił ręcznie, żebym tego nie zepsuł. Powiedz, że mogę stworzyć Unię Europejską. Tak, mogę. Jest! Mamy to. Zjednoczenie Europy, proszę bardzo, Unia Europejska pięknie wygląda. Przejąłem całą Afrykę. Udało się zjeść też kawałek Indii. Polska urosła i to jest też ważne. Wielka Polska, Wielka Polska, Wielka Francja. Dobra, z Amerykanami to by się w moment rozjechało Japonię, ale ja już tego nie będę robił. Nigdy więcej nie gram na podstawce Francją. Tylko mody, moi drodzy. Ja wam stanowczo odradzam. Powiem wam szczerze, nuda. Ale fajnie, że Unię Europejską chociaż raz stworzyłem. W każdym razie będzie tego. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten mój masochizm oglądało się w miarę przyjemnie. Czekam jak zwykle na wasze komentarze i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!